Witam wszystkich Polaków pracujących w Norwegii i rozliczających się z podatku norweskiego za dwa tysiące trzynasty rok. Nazywam się Borys Borowski, reprezentuję firmę Multinor, która zajmuje się profesjonalnymi rozliczeniami podatkowymi dla Polaków pracujących w Norwegii. Już od pierwszego kwietnia ruszają norweskie rozliczenia podatkowe. Część z podatników będzie miała obowiązek złożenia zeznania do końca kwietnia dwa tysiące czternastego roku i są to osoby, które postanowią skorzystać z metody tradycyjnej, czyli złożenia zeznania drogą papierową. Pozostałe osoby, które dysponują kodami PIN do systemu Altinn MinID, będą miały możliwość złożenia zeznania podatkowego nawet do końca maja dwa tysiące czternastego roku. Nasza firma poleca stosowanie kodów PIN i rozliczanie podatku metodą elektroniczną, ponieważ nie tylko daje ono możliwość złożenia zeznania podatkowego do końca maja, ale również zwiększa prawdopodobieństwo uzyskania wymarzonego zwrotu podatku już w czerwcu dwa tysiące czternastego roku. Zniżka dziesięć procent jest popularną formą rozliczenia się z podatku wśród Polaków pracujących w Norwegii, a zwłaszcza wśród osób młodych, dla których przygoda i praca w Norwegii dopiero się rozpoczęła. Ulga ta nie wymaga szczegółowej i obszernej dokumentacji, co sprawia, że jest bardzo prosta i atrakcyjna dla tego typu podatników. Generalnym wymogiem stosowanym wobec zniżki dziesięć procent jest fakt, iż przysługuje ona osobom, dla których dwa tysiące trzynasty rok był pierwszym bądź drugim rokiem pracy w Norwegii. Na ogół korzystają z niej osoby samotne, bądź też takie, które nie miały możliwości skompletowania dokumentacji potwierdzającej odpisy statusu pendler, mimo iż pokrywały we własnym zakresie koszty zakwaterowania i lub wyżywienia i lub podróży między Norwegią a Polską. W celu uzyskania szczegółowych informacji na temat rozliczeń podatkowych norweskich, dostępnych statusów podatkowych, dokumentacji wymaganej do rozliczenia podatkowego, czy na przykład zamówienia kodów PIN do systemu Altinn MinID, zapraszamy serdecznie na stronę w w w kropka moja norwegia kropka p l i zakładkę podatki, gdzie każdy znajdzie najbardziej potrzebne informacje dla swojego rozliczenia podatkowego.